Jesteśmy w tej chwili w Bytomiu, przed obiektem Zespół Szkół Ogólnokształcących. To jest jedna ze szkół siedemnastu termomodernizowanych. Pomysł na termomodernizację wziął się stąd właściwie, że, że borykaliśmy się z wieloma problemami, jeśli chodzi o przeciekanie dachów, niedogrzanie szkół. Zostały, tak jak powiedziałam, zostało wytypowanych siedemnaście szkół. Zakres termomodernizacji polegał na, głównie na wymianie okien i drzwi, na modernizacji wymiennikowni, dociepleniu ścian, termomodernizacja zewnętrzna jak gdyby, natomiast podlegają, podlegały modernizacji również instalacje centralnego ogrzewania. Ta modernizacja polegała głównie na założeniu zaworów termostatycznych przy grzejnikach oraz na założeniu aparatury kontrolno-pomiarowej, która mogłaby monitorować zużycie energii, bo głównym zadaniem tego przedsięwzięcia jest osiągnięcie maksymalnych oszczędności, jeśli chodzi o energię elektryczną i cieplną.